Siemano, witam Was serdecznie. Ostatnio miałem bardzo ciekawe pytanie. Po co nam tyle wędek? I wbrew pozorom jest to bardzo dobre pytanie. Już Wam opowiadam. Oczywiście są zawodnicy i wędkarze, którzy rozstawiają więcej topów, ale te podstawowe informacje uda mi się uzyskać na trzech topach. Tutaj mam jeszcze wędkę maczową, ale to zupełnie inny temat. I teraz tak, przyjechałem na łowisko, na którym długo nie byłem. Mam tutaj trening, w niedzielę mam zawody. Jest piątek i chcę sobie zobaczyć, jak ryby reagują i jaka tu jest głębokość. Później dopasuję topy. I teraz tak, mam trzy zestawy, rozłożyłem trzy zestawy. Spławik 3 gramowy, 2 gramy i 1,5. I oczywiście można jeszcze lżej, ale zobaczę sobie, który spławik lepiej reaguje. Jak ryby są rozkręcone, na pewno szybkościowo będzie lepiej łowić cięższym spławikiem, ale może być, że te ryby będą słabo brały w trakcie zawodów, jak będzie dużo zawodników, dużo towaru wrzucone i będzie trzeba korzystać z lżejszego spławika. Także warunki, nie wiadomo jakie będą warunki. Dzisiaj mam falę, to na pewno tym 1,5 gramowym spławikiem będzie ciężko łowić, ale tutaj cały temat rozgrywa się też oczywiście w obciążeniu. I teraz zwróćcie uwagę, pierwszy top jest to wędka, która ma najlżejszy spławik, 1,5 gramowy. Jest trochę mocny wiatr, więc mam nadzieję, że mnie słychać. I teraz tak, jak rybki się jeszcze nie rozkręcą albo będą słabo brały, tutaj mam ten finezyjny zestaw do łowienia z opadu. Przypon 15 cm, haczyk z 20. Tutaj bardzo mała śrucinka i zwróćcie uwagę na obciążenie. One jest rozłożone z pojedynczych śrucin. One cały czas tam rośnie, to są pojedyncze śrucinki. Mam nadzieję, że je widać. O, jedna, druga, trzecia i tam dalej będzie czwarta. I tak dalej. I teraz ten zestaw na najlżejszym spławiku pozwoli mi łowić z opadu, że ten zestaw będzie opadał powoli, naturalnie i jak są małe ryby, przykładowo płotki czy wzdręgi w toni, pozwoli mi odławiać te rybki z toni lub po prostu jeszcze gdzieś tam nad dnem. I teraz tak, ten spławik jest dodatkowo, nie wiem czy to widać, na pewno nam się uda to pokazać. Zwróćcie uwagę, że on jest 10 cm ustawiony poniżej tych. Te są ze styku. I teraz tak, jak jest zamieszanie w łowisku, gdy wrzucimy zanętę na samym początku, gdy jest duża chmura, duże obłoki, to naszej przynęty nie byłoby widać. Dlatego mam ją 10 cm ustawioną nad dnem, żeby po prostu była widoczna. Nie dość, że łowię z opadu, to jeszcze ta przynęta jest zawieszona nad dnem, to powoduje, że mogę te rybki przechwytywać z toni. Gdy się rybki rozkręcą, przejdę na spławik 2-gramowy i teraz tak, tutaj mamy taki sam haczyk, numer 18, przypon też 15 cm, ta sama śrucinka malutka, 15 cm wyżej mamy śrucinę, kolejną mamy dwie śruciny i mamy tutaj oliwkę. I teraz tak, ten Ten zestaw na oliwce spowoduje to, że szybciej to będzie docierało do dna, ale jeszcze tutaj jest te obciążenie rozłożone na tyle, że jeszcze trochę tego opadu naturalnego tam będzie. To już jest takie w połowie łowienia, ale gdyby przykładowo ryby się naprawdę super rozkręciły, bym musiał je szybko łowić, a łowisko mam 4 metry, żeby po prostu nadążyć za tymi rybami i budować fajny wynik. Mam trzeci zestaw, też haczyk numer, tu już będzie haczyk numer 18, przypon 15 cm, śrucina sygnalizacyjna i 15 cm już jest całe obciążenie w postaci oliwki zblokowanej śruciną. I to spowoduje, że to obciążenie jest blisko przyponu. W ekstremalnych warunkach tym można jeszcze zjechać tutaj pod sam przypon i to mi pozwoli, że ten zestaw będzie szybko docierał do dna, a to spowoduje, że te ryby będę szybko odławiał. I teraz gdyby była sytuacja, że te ryby naprawdę super biorą, a ja bym miał tylko spławik 1,5 gramowy rozłożony do opadu, to po prostu bym łowił na przykład w ciągu minuty 2-3 ryby. A tym zestawem 3-gramowym, gdzie oliwka jest przy samym przyponie, można powiedzieć, 15 cm nad przyponem, to będzie tak docierało do dna, że będę łowił 5 ryb na minutę. I to spowoduje, że po prostu będę skuteczniejszy na łowisku. Mogę się dopasować w ten sposób do po prostu warunków, które są na łowisku i do danej sytuacji. Więc warto mieć rozłożone kilka wędek. Podobnie z batami. Można mieć 2-3 baty rozłożone, żeby dopasować się do sytuacji na łowisku. To mi pozwoli być po prostu skuteczniejszym. Tak to powinno wyglądać na zawodach. Oczywiście na prywatnym wędkowaniu wystarczy, że pojedziemy z jedną wędką, mniej więcej sobie dopasujemy ten zestaw i wystarczy. Nie trzeba aż tylu wędek rozkładać. Mam nadzieję, że Wam wyczerpałem temat. Jak macie jeszcze jakieś pytania, oczywiście podzielcie się z tym komentarzu, a na pewno nagramy prędzej czy później o tym film. Siemano, cześć!